To, o czym dziś usłyszysz, może cię wstrząsnąć. Może sprawić, że zaczniesz patrzeć na świat zupełnie inaczej. Może nawet obudzi w tobie lęk. I słusznie. W roku 1917 w maleńkiej portugalskiej wiosce Fatima troje dzieci doświadczyło czegoś, co wstrząsnęło całym chrześcijańskim światem. Matka Boska ukazała się im kilkukrotnie, przekazując tajemnice, które miały zmienić bieg historii. Ale jedna z nich, trzeci sekret fatimski, do dziś wzbudza największy strach, kontrowersje i niewyjaśnione pytania. Przez dziesiątki lat Watykan ukrywał tę tajemnicę. Papieże milczeli, ludzie spekulowali, a kiedy w końcu ją ujawniono, niektórzy nie uwierzyli, że poznali całą prawdę. Dlaczego? Co takiego mogło się tam kryć, że nawet najwyżsi duchowni bali się mówić? Teraz, po latach niepewności, papież Franciszek zabrał głos. W obliczu rosnącego chaosu na świecie, wojen, konfliktów i narastającego podziału, jego słowa rzuciły nowe światło na to, co naprawdę oznacza trzeci sekret. Czego powinniśmy się obawiać? Czy już za późno, by coś zmienić? A może to wszystko to tylko początek? Za chwilę poznasz całą prawdę. Nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybować nasz kanał i aktywować dzwoneczek oraz udostępnij film znajomym i rodzinie. Na koniec napisz w komentarzu: niech światło zapłonie w sercu każdego człowieka i w każdym zakątku tej ziemi. Objawienia w Fatimie. Był 13 maja 1917 roku. Dzień jak każdy inny w małej portugalskiej wiosce Fatima. Trójka dzieci, Łucja dos Santos, jej kuzyni Hiacynta i Franciszek Marto, pasła owce na wzgórzu Cova da Iria. Nic nie zapowiadało tego, co miało się wydarzyć. Nagle pojawiło się światło, tak jasne, że oślepiło ich na moment. Myśleli, że to błyskawica, znak nadchodzącej burzy, ale nie było żadnych chmur. Chwilę później na niewielkim dębie ujrzeli niesamowitą postać, kobietę ubraną w biel, jaśniejącą niczym słońce. Była piękna, łagodna i promieniowała światłem. W dłoniach trzymała różaniec. Nie bójcie się, powiedziała do nich, jestem z nieba. Tak rozpoczęła się seria objawień Matki Boskiej, które trwały przez 6 miesięcy. Każdego 13 dnia miesiąca, od maja do października, Maryja ukazywała się dzieciom, przekazując im swoje przesłanie. Wieść o tych niezwykłych wydarzeniach rozniosła się błyskawicznie. Ludzie byli podzieleni. Jedni wierzyli, że to cud, inni uważali to za oszustwo. Władze Portugalii, które w tamtym czasie były wrogo nastawione do kościoła, uznały dzieci za zagrożenie. Latem dzieci zostały aresztowane przez burmistrza Vila Nova de Ourem. Próbowano je zmusić do przyznania się, że kłamią. Grożono im nawet, że zostaną zamknięte w lochu, ale mimo strachu dzieci nie ugięły się. Były pewne tego, co widziały.
W końcu nadszedł 13 października, dzień ostatniego objawienia. Do Fatimy przybyły tłumy, ponad 70 tysięcy ludzi. Wśród nich byli zarówno wierzący, jak i sceptycy. Wszyscy chcieli zobaczyć, co się wydarzy. I wtedy rozegrał się cud. Cud słońca. Deszcz, który od rana zalewał Fatimę, nagle ustał. Niebo rozświetliło się, a słońce ku przerażeniu wszystkich zaczęło wirować na niebie. Ludzie krzyczeli, niektórzy padali na kolana, inni uciekali w panice. Słońce zmieniało barwy, pulsowało, zdawało się spadać na ziemię. Świadkami tego wydarzenia byli nie tylko prości wieśniacy, ale też dziennikarze, naukowcy, a nawet ateiści. Po 10 minutach wszystko wróciło do normy. Ale jedno było pewne, coś nadprzyrodzonego właśnie się wydarzyło. To był ostateczny dowód na to, że objawienia dzieci były prawdziwe. Przekaz Matki Boskiej. Ale to, co Maryja powiedziała dzieciom, było jeszcze bardziej przerażające niż cud, który zobaczyły tłumy. Módlcie się, módlcie się gorliwie, jeśli ludzie się nie nawrócą, nadejdą wielkie cierpienia. Matka Boska prosiła o codzienny różaniec, aby wyprosić pokój dla świata. Ale to nie wszystko. Powiedziała, że jeśli ludzkość nie zaprzestanie grzechów, nadejdą wojny, prześladowania Kościoła i cierpienia papieży. Ostrzegła, że bez nawrócenia świat czeka jeszcze większa tragedia niż ta, którą już znano. I tu padła najbardziej niepokojąca prośba. Maryja powiedziała, że jedynym ratunkiem jest poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu. Jeśli to się nie stanie, Rosja rozszerzy swoje błędy na cały świat, powodując wojny, nieszczęścia i prześladowania. Czy to się spełniło? Czy świat posłuchał ostrzeżeń Matki Boskiej? Jak pokazuje historia? Nie do końca. Matka Boska nie tylko ukazała się trójce pastuszków, ale przekazała im trzy tajemnice, które miały pozostać ukryte przez lata. Pierwsze dwie ujawniono już w latach 40. XX wieku, ale trzeci sekret długo pozostawał w ukryciu. Dlaczego? Co było w nim tak przerażającego? Pierwszy sekret – wizja piekła. To, co ujrzały dzieci, było czymś niewyobrażalnym. Matka Boska podniosła rękę i nagle otworzyła się przed nimi otchłań. W jej wnętrzu widać było morze ognia, w którym zanurzone były dusze potępionych. Ich ciała przechodziły przez płomienie niczym rozżarzone węgle, unosząc się, po czym gwałtownie opadały. Ale to nie wszystko. Wśród nich poruszały się przerażające istoty, demony, które miały nieludzkie kształty, przypominające potwory, czarne i prześwitujące. Wydobywały z siebie okrzyki bólu, przerażające jęki, wrzaski, które brzmiały jak echo tysięcy potępieńców. Łucja opisała to widzenie w sposób porażający. Gdyby nie obietnica, że trafimy do nieba, umarlibyśmy ze strachu.
To nie była zwykła wizja, to była przestroga. Matka Boska powiedziała, że wiele dusz wpada do piekła, bo nie ma nikogo, kto by się za nie modlił. I wtedy padły słowa, które miały na zawsze zmienić sposób, w jaki ludzie postrzegają wiarę. Módlcie się, módlcie się gorliwie. Odmawiajcie różaniec. Jeśli ludzie nie przestaną obrażać Boga, nadejdą jeszcze większe nieszczęścia. Drugi sekret: konsekwencje grzechów świata. Ale pierwszy sekret to był tylko początek. Drugi sekret był jeszcze bardziej niepokojący. Matka Boska mówiła o tym, co wydarzy się, jeśli ludzkość nie nawróci się i nie zacznie pokutować. Zapowiedziała, że jeśli ludzie nie zmienią swojego postępowania, wybuchnie nowa, jeszcze gorsza wojna. I rzeczywiście, 20 lat później wybuchła druga wojna światowa. Maryja wskazała także na jeden konkretny kraj – Rosję. Powiedziała, że jeśli Rosja nie zostanie poświęcona jej niepokalanemu sercu, to rozszerzy swoje błędy na cały świat, powodując wojny i prześladowania Kościoła. A co wydarzyło się później? Komunizm rozlał się po całym świecie. Miliony ludzi żyły pod terrorystycznymi rządami, religia była tłumiona, kościoły zamykane, kapłani więzieni. Rosja stała się miejscem, gdzie Bóg przestał być obecny. Ale Matka Boska powiedziała też coś więcej. Jeśli świat się nawróci, zapanuje pokój. Jeśli Rosja zostanie poświęcona jej niepokalanemu sercu, to się nawróci. I rzeczywiście, lata później, w 1984 roku, papież Jan Paweł II poświęcił Rosję Maryi. Niedługo potem Związek Radziecki upadł, a komunizm stracił swoją siłę. Ale co, jeśli to był dopiero początek? Trzeci sekret: wizja zagłady Kościoła. I wreszcie trzeci sekret. Ten, który przez dziesięciolecia był ukrywany. Ten, którego treść wzbudzała największy strach. Łucja spisała go w liście, który został zamknięty w kopercie i wysłany do Watykanu. Papież Jan XXIII miał go otworzyć w roku 1960. Ale gdy go przeczytał, postanowił go nie ujawniać. Dlaczego? Czego tak bardzo się obawiano? Trzeci sekret opisywał mistyczną wizję, w której anioł z płonącym mieczem grozi światu. Matka Boska zatrzymuje go na moment, ale anioł woła: penitencja, penitencja, czyli pokuta, pokuta! Wtedy dzieci widzą biskupa w bieli, który przechodzi przez miasto w ruinie, modląc się za martwych wokół niego. Idzie powoli, jest wyczerpany, otoczony przez duchownych i wiernych, aż w końcu dociera pod ogromny krzyż i tam zostaje zaatakowany.
Łucja napisała, żołnierze strzelali do niego, a wraz z nim ginęli inni biskupi, księża, zakonnicy i zakonnice oraz wielu wiernych. Czy to była tylko wizja? Czy ostrzeżenie przed tym, co miało się wydarzyć? Czyż nie brzmi to znajomo? 13 maja 1981 roku, dokładnie 64 lata po pierwszym objawieniu w Fatimie, papież Jan Paweł II został postrzelony na placu Świętego Piotra. Sprawca Ali Akca wycelował i oddał 4 strzały. Papież cudem przeżył. Później, gdy odzyskał siły, powiedział: jedna ręka strzelała, inna ręka prowadziła kulę. Był przekonany, że to Matka Boska ocaliła jego życie. W ramach podziękowania odwiedził Fatimę i umieścił pocisk, który go trafił, w koronie figury Maryi. Ale czy to oznacza, że trzeci sekret wypełnił się w całości? Nie wszyscy są o tym przekonani. Niektórzy twierdzą, że prawdziwy sens wizji nadal się nie ujawnił, że to, co nas czeka, dopiero nadejdzie. Papież Benedykt XVI, jeszcze jako kardynał Ratzinger, powiedział kiedyś: nie ma tu mowy o jakimś nieuniknionym fatum. Proroctwo nie jest czymś, co musi się wydarzyć, lecz ostrzeżeniem. Jeśli ludzkość się zmieni, katastrofa może zostać zażegnana. Czy oznacza to, że świat stoi na krawędzi? Czy możemy jeszcze coś zrobić, by uniknąć tego, co zostało przepowiedziane? A może to już się zaczęło? Przez dziesięciolecia trzeci sekret fatimski był owiany tajemnicą. Gdy wreszcie go ujawniono, wielu ludzi miało poczucie niedosytu. Czy to możliwe, że Watykan nie ujawnił całej prawdy? Że istnieje jakaś ukryta część przepowiedni, którą zna tylko wąskie grono hierarchów Kościoła? Papież Franciszek, w przeciwieństwie do swoich poprzedników, wielokrotnie nawiązywał do trzeciego sekretu, ale nie wprost. Zamiast tego mówi o znakach czasu, o niebezpieczeństwie, które już jest wśród nas. Trzecia wojna światowa w kawałkach. Papież Franciszek nie boi się mówić prawdy, nie uspokaja, nie łagodzi. Wręcz przeciwnie, bije na alarm. W 1991 roku, kiedy upadł Związek Radziecki, wielu ludzi uwierzyło, że świat wchodzi w erę pokoju. Ale co widzimy dzisiaj? Wojny, zamachy terrorystyczne, chaos polityczny, podziały społeczne. Papież Franciszek powiedział coś, co wstrząsnęło opinią publiczną. Świat już wszedł w trzecią wojnę światową. Ale nie jest to wojna taka, jaką znamy z podręczników historii. To wojna, która toczy się w kawałkach. Czy to przypadek, że jego słowa pokrywają się z wizją trzeciego sekretu fatimskiego?
Przypomnijmy, w objawieniu dzieci widziały biskupa w bieli, który przechodzi przez miasto w ruinie. Otaczały go zwłoki ludzi, a u jego boku szli duchowni i wierni. Dziś widzimy zrujnowane miasta w Syrii, na Ukrainie, w Afryce i na Bliskim Wschodzie. Miliony ludzi są prześladowane za wiarę, a chrześcijaństwo jest atakowane na niespotykaną wcześniej skalę. To, o czym mówi papież, nie jest czymś, co dopiero ma nadejść. To się już dzieje. Papież Franciszek wzywa do nawrócenia. Ale to nie wszystko. Papież Franciszek nie pozostawia złudzeń. Świat jest w stanie duchowego kryzysu. Ludzie oddalili się od Boga, a grzech rozprzestrzenia się jak zaraza. Co na to trzeci sekret fatimski? Matka Boska powiedziała w Fatimie, że jeśli ludzkość nie nawróci się i nie zacznie pokutować, nadejdzie kara. Papież Franciszek powtarza ten sam przekaz. Musimy wrócić do Boga. Nie możemy pozwolić, by świat pogrążył się w ciemności. Musimy modlić się o pokój, a przede wszystkim o nawrócenie ludzi. On dobrze wie, że czas się kończy. Czy papież Franciszek odgrywa rolę w proroctwie fatimskim? Niektórzy uważają, że to właśnie on jest biskupem w bieli, którego widziały dzieci w swojej wizji. Niepokojące jest to, że w ostatnich latach Kościół przechodzi największy kryzys w historii. Ataki na papieża, rozłamy wewnętrzne, coraz mniejsze zaufanie wiernych, a do tego prześladowania chrześcijan na całym świecie. Czy to oznacza, że jesteśmy świadkami ostatecznego wypełnienia trzeciego sekretu fatimskiego? Czy papież Franciszek jest ostatnią przeszkodą przed tym, co nieuniknione? Jego słowa nie pozostawiają wątpliwości. Świat stoi na krawędzi. Ale czy to oznacza, że wszystko jest stracone? Nie, bo wciąż mamy szansę na ratunek. Ratunek jest w naszych rękach. Papież Franciszek wielokrotnie wzywał do modlitwy i nawrócenia. Powiedział: pokój nie jest dziełem polityków, pokój jest darem Boga, ale to my musimy o niego prosić. To jest dokładnie to, o czym mówiła Matka Boska w Fatimie. Odmawiajcie różaniec każdego dnia, pokutujcie, módlcie się o przebaczenie. Jeśli tego nie zrobimy, jeśli ludzkość nadal będzie ignorować ostrzeżenia, to wtedy proroctwo się dopełni i nikt nie będzie mógł powiedzieć, że nie był ostrzeżony. Objawienia w Fatimie miały miejsce ponad 100 lat temu, ale to, co zostało wtedy przekazane, nie straciło na aktualności. Wręcz przeciwnie, wydaje się, że dopiero teraz w pełni rozumiemy ich znaczenie. Matka Boska ostrzegła ludzkość przed trzema katastrofami: duchowym upadkiem i potępieniem wielu dusz, wojnami i prześladowaniem Kościoła, zniszczeniem świata, jeśli ludzie nie wrócą do Boga.
Teraz, kiedy patrzymy na współczesny świat, trudno nie dostrzec spełnienia tych proroctw. Czy wszystkie zapowiedzi Matki Boskiej się spełniły? Patrząc na historię ostatniego wieku, widzimy przerażające paralele między objawieniami fatimskimi a tym, co się wydarzyło. Druga wojna światowa? Matka Boska mówiła, że nadejdzie, jeśli ludzie się nie nawrócą. I przyszła. Ekspansja komunizmu. Dokładnie tak, jak przepowiedziała Rosja, rozszerzyła swoje błędy na cały świat. Prześladowania Kościoła? Wystarczy spojrzeć na XX wiek. Setki tysięcy chrześcijan było mordowanych za wiarę, kościoły burzone, papieże atakowani. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy spełniło się wszystko? Czy najgorsze już za nami, czy dopiero przed nami? Wielu teologów uważa, że trzeci sekret fatimski nie został wypełniony do końca, że to, co zobaczyły dzieci, ruiny miasta, zabity papież, kościół w rozsypce, to dopiero początek. Bo przecież czy świat wygląda dzisiaj na ocalony? Jakie konsekwencje niesie dla ludzkości trzeci sekret w dzisiejszych czasach? Patrzymy wokół i co widzimy? Wojny, chaos, przemoc, prześladowanie chrześcijan. Papież Franciszek mówi o trzeciej wojnie światowej w kawałkach. Mówi, że świat już płonie, tylko jeszcze nie zdajemy sobie z tego w pełni sprawy, a przecież Matka Boska dała jasną drogę wyjścia. Módlcie się, pokutujcie, wracajcie do Boga. Czy ludzkość to zrobiła? Nie. Zamiast tego wiara zanika. Coraz więcej ludzi odwraca się od Boga. Kościół jest osłabiany od środka. Nawet duchowni dzielą się między sobą, nie wiedząc, jak powstrzymać postępujące zło. Grzech jest promowany, a dobro wyśmiewane. Więc co czeka świat, jeśli ludzkość nie posłucha tego, co zostało przepowiedziane? Odpowiedź jest prosta. To, co widzieli pastuszkowie w wizji trzeciego sekretu, płonący miecz anioła, krzyż otoczony zabitymi ludźmi, miasto w ruinie, jeszcze się nie spełniło w całości, ale może się spełnić. Nieustanna walka duchowa. Czy mamy jeszcze szansę? Matka Boska mówiła jedno, modlitwa może zmienić losy świata. Jeśli ludzie będą się modlić, jeśli poświęcą Rosję, jeśli wrócą do Boga, zapanuje pokój. Czy to oznacza, że wszystko zależy od nas? Tak. Dziś świat jest w duchowej wojnie. To nie jest już tylko konflikt między narodami, to walka o duszę ludzi. Każdy, kto ma wiarę, musi ją umacniać. Różaniec, pokuta, powrót do sakramentów. Tylko tyle i aż tyle. Bo jeśli tego nie zrobimy, jeśli będziemy myśleć, że to wszystko są tylko stare przepowiednie, to może nadejść dzień, kiedy będzie za późno. Rola Kościoła i papieży. Czy powiedzieli nam wszystko? Wielu ludzi wciąż zastanawia się, czy Watykan ujawnił całą prawdę o trzecim sekrecie.
Bo jeśli rzeczywiście cała wizja odnosiła się tylko do zamachu na Jana Pawła II, to dlaczego Watykan przez tyle lat zwlekał z jej ujawnieniem? Papież Benedykt XVI powiedział kiedyś bardzo ważne słowa. Każdy, kto myśli, że proroctwa fatimskie są już wypełnione, jest w błędzie. To oznacza jedno. To jeszcze nie koniec. Kościół ma ogromną rolę do odegrania w tym, co nadchodzi. Papież Franciszek już ostrzega przed globalnym konfliktem, ale czy zrobił wystarczająco dużo? Czy Kościół spełnił wszystkie instrukcje Matki Boskiej? Czy Rosja została naprawdę poświęcona? Czy ludzie naprawdę się nawrócili? Czy świat się zmienił? Czy mamy wybór? Fatima nie była tylko objawieniem. To było ostrzeżenie. I choć świat może udawać, że nic się nie dzieje, choć wielu ludzi woli nie myśleć o tym, co nas czeka, to jedno jest pewne. Przepowiednia fatimska jeszcze się nie dopełniła, ale nie wszystko jest stracone. Matka Boska nie tylko ostrzegła, dała nam też rozwiązanie. A teraz wybór należy do nas. Albo ludzkość się przebudzi i wróci do Boga, albo spełni się wszystko, co zostało zapisane. Przez ostatnie minuty przyjrzeliśmy się objawieniom fatimskim, trzem sekretom i temu, jak odnoszą się do dzisiejszego świata. Matka Boska ostrzegała przed wojną, duchowym upadkiem i cierpieniem Kościoła. Pierwsze dwa sekrety spełniły się w przerażający sposób: Druga wojna światowa, komunizm, prześladowania chrześcijan. Ale co z trzecim sekretem? Czy naprawdę odnosił się on tylko do zamachu na Jana Pawła II? Czy może zawiera coś, czego wciąż nam nie powiedziano? Papież Franciszek mówi o trzeciej wojnie światowej w kawałkach, konflikty narastają, a świat coraz bardziej oddala się od Boga. Czy to właśnie to, o czym mówiła Matka Boska? Czy jesteśmy świadkami ostatecznego wypełnienia proroctwa? A teraz pytanie do ciebie, czy wierzysz, że objawienia fatimskie nadal mają znaczenie? Jak myślisz? Czy papieże powiedzieli nam całą prawdę o trzecim sekrecie? Czy świat zmierza w stronę wypełnienia tych proroctw? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chcę wiedzieć, co ty o tym myślisz. Nie zapomnij też polubić tego filmu i zasubskrybować kanału, jeśli chcesz więcej takich treści. Im więcej ludzi dowie się o Fatimie, tym większa szansa, że coś jeszcze możemy zmienić. Dziękuję, że byliście tu ze mną. Niech Bóg ma nas wszystkich w swojej opiece. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.